Hej, cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, gorąco, zapraszam do kolejnego odcinka z Diablo 3, gdzie dzisiaj omówimy sobie metę solo oraz metę teamową po jakichś 4 dniach sezonu. Piątek, sobota, niedziela, ja dzisiaj wtorek nagrywam ten odcinek. Zarzucimy sobie okiem na rankingi, zobaczymy sobie, co grają teamowo, jakie konfiguracje są teamowe, jakie buildy są topowe po tych 3-4 dniach sezonu. No to już można taki pierwszy wgląd na metę sobie, moi drodzy, zrobić. No i dobra, zacznijmy, moi drodzy, rankingi solo. Zacznijmy od barbarzyńcy od samej góry. Jak widać, zrobiona jest 140, moi drodzy, dwóch zawodników tutaj zrobiło 140 i pod jakie buildy? No tak jak już mówiłem, WW, Barb jest topowo, jest top 1. No i tutaj jeszcze będzie jeden buildzik, moi drodzy, pod Lothotę, tak jak już wspominałem o tym na streamach wielokrotnie. Na Barba królują w tym sezonie dwa buildy, tak jak już widzicie, pod set pustkowi, klasyczny, typowy WW Barb, bez żadnych większych zmian. Tutaj nawet gościu ma ten krzyż Blackthorna, szanuję. No i pod mieczyki standardowo setowe. Mamy tutaj esencję cierpienia. Tutaj widzę, że jest wylosowane to, że mamy 50%, kiedy zadaje przeciwnikowi obrażenia od trucizny. Ważne, żeby mieć damage od trucizny. W tym mieczyku jest ten bonus do trucizny, także tutaj zadajemy ten obrażenia od trucizny. Mamy, moi drodzy, zwiększoną redukcję czasu odnowienia i szybkość ruchu o 2,5%. Ale otrzymywane przez ciebie obrażenia wzrastają o 5 sekund, o 5% na 10 sekund i jest kumulacja 10 razy, czyli został tutaj wybrany gemik na movement speed, na cooldowny, no żeby wiadomo, ten gniew berserkera był cały czas. No i w głowie jest odłamek grozy, gem, esencja, czy jak to tam woli to nazywać tak naprawdę. Odłamek grozy występuje bardzo często w wielu buildach solowych, jak i w teamowych, no bo tak naprawdę daje dość dużo. Tutaj jest akurat wybrana opcja: po zabiciu 100 przeciwników wywołujesz zabójczy pierścień ognia. Spoko, to jest akurat fajny, fajny build, ponieważ zbiera dużo mobów, dużo traszy. No i często jest taka sytuacja, że po prostu elita jakaś na przykład jest w środku. No i ten barb zbija te pomniejsze mobki. To wszystko jest zbite tutaj właśnie za pomocą tapnięcia i ten Ring of Fire bardzo mocno pomaga dobić tą elitkę. Także tutaj bardzo fajna jest to oczywiście ta opcja z tym pierścieniem ognia. No i druga opcja, ta podstawowa tego gema, że wszystkie czasy odnowienia zostają zwiększone o 25%, ale za każdy skill na cooldownie dostajemy 12,5% zwiększone obrażenia, jak i tyle samo procent otrzymujemy obrażeń mniej. Także tak to wygląda. Ten gem bardzo, bardzo przeważa we wszystkich buildach. Tutaj jest fajnie, bo jeszcze wylosowana została siła.
Ta siła się często w tym odłamku grozy pojawia, także tutaj jest no, dość przydatny oczywiście dla barbarzyńcy bonus. Ja na swoim mnichu też trafiam tą siłę, no oczywiście mi na zręczności zależy, żeby tutaj dostać. No i tak jak widzicie, no typowy barbik tutaj, nic więcej, co mogę mu więcej dodać, typowo. Bardziej mnie interesuje tak się tutaj roba ten build, ponieważ to można powiedzieć pewnego rodzaju nowość, która się w rankingu zaczęła pojawiać. Lod Hota, czyli build pod dziedzictwo snów, Litany of Dreams, czyli stąd się bierze ten skrót. Build, który jest skierowany pod same legendy, ale tutaj oczywiście jest część setowa, ale nie ma żadnego aktywnego bonusu setowego. Ten pierścień mówi, że w momencie, kiedy nie mamy żadnego bonusu setowego aktywnego, to wtedy nasze obrażenia zostają zwiększone o tutaj o 750% w przypadku przedmiotu starożytnego, a 375 w przypadku zwykłej legendy. No i oczywiście też jest zmniejszenie obrażeń o 2% za zwykłą legendę i 4% za przedmiot antyczny lub pierwotny. Antyczny, pierwotny jest ta sama, że tak powiem, ta sama liga. <clears throat> No i generalnie tak jak widzicie, dostał bezlitośnik w tym patchu buffa 800% do młota, kiedy mamy aktywny gniew berserkera wraz z zewem starożytnych, także tutaj mamy 800% do młota, tu drugie 800 do młota, tutaj mamy 500 do młota, także tych do młotka jest generalnie bardzo dużo, plus mamy, moi drodzy, do ognia bardzo dużo. Tutaj jest, widzę, wybrany Kirys Jastrzębia, można ewentualnie grać jeszcze z żarową tuniką, która daje nam redukcję kosztu zasobów dla skilli ognistych oraz 20% do ognia. Tak samo tutaj jeszcze Mage Fisty można założyć, ale tutaj jest wersja bardziej defensywna. No, na 140 to się nie dziwię, że przy takim paragonie tutaj więcej itemów defensywnych jest wybranych, Kirys właśnie oraz kamienne rękawice. Normalna sprawa. No i co? No i tu tak naprawdę to jest build bardzo zbliżony do typowego hoty na set IK, z tym, że nie mamy tutaj skracania cooldownu, tak? Z setu IK nie mamy tutaj perma starożytnych z setu IK i tak dalej. Także generalnie rzecz biorąc, trzeba mieć w tym buildzie dość spory cooldown, żeby te dwa skille były cały czas aktywne, żeby mieć te bonusy do obrażeń. No ale tak jak widzicie, mamy tutaj Zodiaka, który nam bardzo ładnie zbija cooldowny. Mamy oczywiście wyrolowane tutaj 8%, tutaj nie mamy 8%, ale też moim zdaniem powinno być. No tutaj widzicie, jest cooldown, jest cooldown, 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 wszędzie gdzie się da. Zbieramy tutaj odnowienie plus obrażenia obszarowe. Tak, cooldowny, obrażenia obszarowe to są to dwie bardzo ważne statystyki dla tego buildu. No i tak jak widzicie, no to są dwa królujące buildy. Moim zdaniem Hota troszeczkę przewyższa. Tutaj w ogóle jeszcze jest zrobiony pod Amok. Sam generalnie ranking barbów na razie jeszcze się kształtuje, ponieważ no tak jak widzicie, Jest dopiero, mówię, czwarty dzień sezonu, ale podejrzewam, że tutaj dwa najmocniejsze dla Barba buildy to oczywiście pod Hotę, same legendy plus WW Barb. Dobra, żeby słuchajcie się nie rozgadywać za dużo, przejdziemy dalej. Krzyżowiec. Jak wygląda krzyżowiec? Tak samo też, jak mówiłem na streamach wielokrotnie, też dla krzyżowca moim zdaniem będą dwa przeważające buildy. To jest jeden z nich, który myślałem, że będzie miał większy power, powiem wam szczerze, w tym sezonie. Bardzo liczyłem na tego builda, no ale niestety no nie występuje on za bardzo teamowo. Speedów też raczej z nim nie grają. Szkoda. Do speedów to zaraz przejdziemy. No tak jak widzicie, no jest set cały Akana, jest set Zaklinacza, no i jest set pod Rumaka, czyli generalnie rzecz biorąc krzyżowiec odpala <clears throat> Akarata, mamy buffa do damage'u ogólnego, zmniejszenie obrażeń. No i generalnie tłuczemy z cierni. Build pod bloki, mamy tutaj blok latarni, sprawiedliwości, mamy blok w tarczy, powinien mieć jeszcze blok w tarczy wyrolowany. Generalnie stakujemy dużo bloku i wtedy jak zablokujemy obrażenia, to tak jak widzicie setu zaklinacza mamy damage od cierni, tak? Stakujemy sobie damage od cierni, tutaj gem do cierni, tutaj wszystko pod ciernie, generalnie stakujemy tych cierni ile się da i łup bombardowaniem i ten bombardowanie łupie cierniami bardzo, bardzo mocno. No i trzeba zaznaczyć też tutaj jest właśnie to wspomnienie bólu, które umożliwia nam krytowanie z tych cierni, tak? Że przeciwnicy, którzy są obezwładnieni, czyli pod jakimś cecekiem, dostają zawsze krytyka, tak? Czyli tak jak widzicie, zobaczcie, tutaj jest wyrolowane obrażenia odkryta, w amulecie powinny być też obrażenia odkryta, bo aż 100 może być. No, generalnie szukamy tych obrażeń odkryta, tutaj widzę też są obrażenia odkryta, gdzie się da, te obrażenia odkryta muszą być, ponieważ ciernie za pomocą tego gema mogą krytować. No i odłamek grozy, tak jak już mówiłem, tu też jest, widzę, pierścień ognia. On musi dobrze bić, skoro go wybierają <clears throat> na 140. No i tak jak widzicie, no to jest raczej przeważający build <clears throat> na topkę Krusa. Myślałem, że jeszcze AOV będzie, o, tak jak widzicie, AOV występuje i to jest miejsce siódme. No bo z tego co widzę, to raczej chyba AOV-ki nie ma. Co to jest AOV? Aegis of Valor, czyli po prostu Egida Odwagi, set na krzyżowca pod Heaven's Fury, czyli Furię Niebios. Też można tym grać, to też ma power, no ale jednak bardziej przeważającym buildem zdecydowanie tutaj jest set Akana właśnie pod bombardowanie, pod ciernie, także jeżeli jak już chcecie grać krzyżowcem, ja osobiście już bym się kierował pod ten build. Mi się wydaje osobiście troszkę prostszy, ale to już wiadomo kwestia preferencji, bo niektórzy mogą grać lepiej danym buildem, który jest teoretycznie trudniejszy, a niektórzy mogą grać po prostu buildem, który jest prostszy, a im ciężej to wychodzi, tak? Także generalnie to już jest do wyboru, ale Ciernie raczej będą tutaj przeważać. Dalej lecimy. Łowca demonów, my friends. Jeżeli chodzi o łowcę demonów, to tutaj też jest dość spora rozbieżność, ponieważ generalnie rzecz biorąc topka to Maruder. Jeżeli się pchacie w ranking jak najwyżej Demon Hunterem, to budujecie sobie go pod set Marudera. Też na streamach to mówiłem wielokrotnie, pod, tu uwaga, strzałę odłamkową. Ja preferuję wielostrzał. Wielostrzał też może być, też bardzo fajny damage robi, ale wydaje mi się, że jednak ta strzała odłamkowa tutaj zadaje większe obrażenia. Także szukam tutaj, słuchajcie, jeszcze jakiegoś może multishota znajdę, ale chyba cała topka, cała pierwsza strona DH to jest jednak cluster arrow, więc no skłamałbym, jeżeli powiedziałbym wam, że topowy też jest multishot. Multishotem możecie sobie farmić jakieś niższe czy coś takiego, ale wychodzi na to, że topka, najwyższe rifty, robicie strzałę odłamkową i po prostu wbijacie. Cały buildzik, tak jak widzicie, no polega na set Marudera, tak? To jest królujący set w tym sezonie dla DH-a z łukiem Younga, oczywiście Bombardier, obietnica z różą, jedno z żywiołów, <clears throat> czyli tutaj mówię, ukierunkowujemy się typowo na stanie w miejscu, nie poruszamy się aż tak dużo, żeby mieć 100% właśnie z tego setu. No i tak widzicie, no rozstawiamy wartowników, wartownicy strzelają nam strzałą odłamkową, która jest bufowana dość dobrze. Sami wartownicy oczywiście są bufowani. Mamy tutaj egzekutora, który bufuje nam właśnie wartowników, zadają większy damage. No i sam set właśnie polega na tym, że rozstawiamy wartowników, za każdego wartownika jest więcej obrażeń. Tak to, moi drodzy, wygląda. Jeden żywiołów, łupiemy ogniem, tutaj jest Mantykora do strzału odłamkowej. Yang oczywiście, nie kierować się tym, że on, Yangi to tylko multishot. Nie. Ważne jest tutaj w Yangu zmniejszenie kosztu zasobów i to aż 50% tutaj może w nim być, co daje bardzo dużą przeżywalność w połączeniu z setem kapitana, ponieważ im więcej mamy redukcji kosztu zasobów, tym mamy większą redukcję obrażeń, jaką otrzymujemy. A cooldowny nam dają dzięki kapitanowi damage. Także tak to wygląda. Ten Yang jest bardzo fajny właśnie w połączeniu z kapitanem. No i co tu jeszcze mogę więcej powiedzieć? Bawki, nie bawki, jakaś zemsta, wilczek, odskok, tak, no oczywiście do przemieszczania się, ale jak atakujemy, no to stoimy w miejscu, rozmieszczamy wartowników i łupiemy równo. Zoja, tak, do przeżywalności, bo Maruder nam daje wszystkich kompanów, no ale aktywujemy oczywiście tylko wilka do obrażeń, no ale z tego paska też mamy bardzo fajną przeżywajkę. No i tak to wygląda. Tutaj używamy, jeżeli chodzi o odłamki, echo kłamstw. Oczywiście typowy, standardowy gemik do... <clears throat> Ja tu w ogóle Wir cieni, już nie pamiętam, jaka to jest runa nawet. Ale z tego, co widzę, pod zimno tu grają. Czyli pod lodową strzałę odłamkową. Okej, bo tutaj jest zimno właśnie i ciekawy byłem, czy po prostu nie trafił innej, czy tak pod zimno tu się gra. Z tego, co widzę, tu się gra pod zimno. No i to jest typowy gemik. Gemik, ja nazywam gemem, no. Niektórzy mówią na to odłamek, niektórzy mówią na to esencja. I tak naprawdę nie wiem, jaka to jest prawidłowa nazwa. W każdym razie to coś daje nam damage do petów, tak? Czyli za każdym razem, gdy twój przywołaniec trafia przeciwnika, twoje obrażenia wzrastają o 0,5% na 5 sekund do 100 razy. No i my zadajemy 25% mniej obrażeń, a twoje przywołańce zadają 25% więcej obrażeń, czyli duży, duży buścik dla naszych wartowników. No i w głowie odłamek grozy, standardowo tu widzę fajnie zręczność się wylosowała, ja tej zręczności trafić nie mogę. No i tutaj jest dodany bonus, twoja szybkość ataku i szansa na trafienie krytyczne wzrasta o 5% za każdą umiejętność, której czas odnowienia jest właśnie odliczany. Mamy tak, mamy zemstę na cooldownie, mamy kompana na cooldownie, i tak naprawdę chyba tyle i wartownik jeszcze jak rozstawimy 5, no to żeby następnego rozstawić, to to też jest na cooldownie, czyli głównie 3 skille <clears throat> na cooldownie są. No dobra, lecimy dalej, tak by wyglądał dehacz, mnich. No i moi drodzy, król naszego sezonu. Myślę, że nie muszę tutaj nic więcej mówić, nie muszę tutaj więcej przedstawiać. Widzicie dysproporcje 140, 140, 142, a mnich pierwsza strona <laughs> 150, także i to jeszcze leci, słuchajcie, z 16 150 padło już w tym sezonie, solo mnichem. No jest to, słuchajcie, build królujący, to jest totalna, totalna dominacja mnicha w tym sezonie. To, co się dzieje, cała teamówka, to teamówki zaraz przejdę, ale czołówka DPS-u to jest, moi drodzy, mnich. Tutaj to jest najlepszy build tego sezonu, to jest największy damage z niego idzie. Oczywiście tutaj mowa o secie Iny. W połączeniu z Aukhildem, w połączeniu z Obietnicą Podróżnika i Różą, z Shenlongami, które dają ogromny boost do damage'u. Co do tego buildu, ja nagram osobny odcinek z wyjaśnieniem dokładnie, co budować, bo jest kilka wariancji tego buildu, także spodziewajcie się jeszcze dokładnego, osobnego odcinka poświęconemu, który będzie poświęcony temu właśnie buildowi. Tutaj z grubsza rzućmy sobie właśnie okiem. No jest set Iny, bazuje on na naszych sojusznikach, tak? Mnichowi na stale towarzyszą mistyczni sojusznicy zapewniający wzmocnienia ze wszystkich swoich trybów pasywnych i dysponujący efektami wszystkich 5 run. Czyli generalnie jak odpalimy, wybieramy sobie jakiegoś sojusznika, tak? Ten tryb aktywny, sojusznik, którego wybierzemy, czyli w tym przypadku ognisty, tak? Bo to ognisty robi największy damage. Odpalamy naszego mistycznego sojusznika, on wybucha i zadaje ogromny, ogromny damage. No i set iny nam daje to, że co najważniejsze, Atak wymierzony w przeciwnika tworzy wybranego mistycznego sojusznika, który utrzymuje się przez 15 sekund. I jednocześnie można przyzwać do 10 mistycznych sojuszników. I teraz tak, najważniejsze, obrażenia zadawane przez mistycznych sojuszników wzrastają o 3000% za każdego aktywnego mistycznego sojusznika. Mamy maksymalnie tych, mamy już tą pełną liczbę sojuszników, aktywujemy je i ten mistyczny sojusznik jak łupnie, jak wybuchnie, to bossa potrafi, słuchajcie, zone-shotować na bardzo wysokim poziomie. Także ogrom, ogrom damage'ów. W połączeniu z Aughildem, z Shenlongami, z jednością żywiołów, z butami, z rękawic, z karwaszami. To jest, słuchajcie, to są tak chore przeliczniki. Plus jeszcze oczywiście egzekutor, plus jeszcze zmora. To naprawdę zamiata. Zamiata to jest potężny, potężny damage. No i tak jak widzicie, oprócz tego mamy tutaj włożony gemik do petów, tak, bo nasi mistyczni sojusznicy są traktowani jako pety, jako nasi towarzysze. Także tutaj jest ten gemik wrzucony, oczywiście bonus do ognia się wylosował, gramy pod ogień, także bardzo fajnie. No i bonusy typowe właśnie dla naszych towarzyszy. <clears throat> No i odłamek grozy też standardowo. Tutaj jest wybrana szybkość ataku oraz szansa na trafienie krytyczne. Można też grać pod to, że jak mamy 3 skille na cooldownie, to jest 50% do elementala. Moim zdaniem to jest lepsze, ale tutaj widzę, że ma trafiony taki gemik, a nie inny. On też jest spoko jak najbardziej, dużo daje. Ale ja bym chyba wolał ten elemental. Mimo wszystko, jak mamy 3 skille na cooldownie, to nasz elemental jest zwiększony o 50%. Lightning i fire tylko, nie? No i tak to wygląda. <clears throat> Przejdźmy, moi drodzy, dalej. Także mnicha myślę, że już nie trzeba komentować. Reszta buildów, no z dwa tiery niżej są przynajmniej. Przynajmniej dwa tiery niżej, każdy inny set. I na totalny overpower. Lećmy dalej, Nekromanta, moi drodzy, żeby ten odcinek nie był za długi. Rzućmy okiem szybko na Nekromantę. Jeżeli chodzi o Nekro, set Ratmy, tak? Ja na początku myślałem, że to będzie, moi drodzy, Lod Wybuch Zwłok, czyli build pod same legendy bazujący na wybuchu zwłok. Jednak nie, mamy tutaj set Ratmy, który bazuje właśnie na armii umarłych. Mamy tutaj to, że każdy aktywny, utrzymujący się na stałe, sługa zwiększa obrażenia zadawane przez armię umarłych o 1750%, maksymalnie do 31,5 tysiąca. Czyli generalnie zależy nam na tym, żeby mieć sługusów, którzy się utrzymują cały czas. Są to oczywiście szkielety, są to ożywieńce. Nie wiem dokładnie, już nie pamiętam ile tych dokładnie. Szkieletów jest 7, a tych ożywieńców chyba jest 10, jeżeli dobrze kojarzę.
No i tak to wygląda. Mamy bardzo duży przelicznik, mamy 31,5 tysiąca procent do naszej armii umarłych. Tutaj jeszcze jest w połączeniu z karwaszami boost, tutaj jest jeszcze w połączeniu boost z setem Jeseta. No i tu jeszcze mamy przysięgę losu. Armia umarłych zadaje dodatkowe 250% obrażeń i zyskuje efekty runy niekonwencjonalna walka. No i tu jeszcze jedno żywiołów widzę jest, także też tych przeliczników jest dość sporo. Łupiemy naszą tą armią umarłych, <clears throat> kości, ratmy. No i to jest odłamek grozy, standardowy gemik widzę też z pierścieniem ognia. No i esencja cierpienia, tutaj fizyki, <clears throat> bo mamy runę fizyczną, także mamy bonus do fizyków. No i tutaj generalnie rzecz biorąc jest twoja szybkość ruchu oraz redukcja czasu odnowienia. A, kiedy od trucizny bijem, tak jak widzicie, zależy nam na tym, żeby zadawać damage od trucizny, ale u Necro to nie jest problemem, tak? Bo Necro ma dużo tych skilli trujących, także nawet niekoniecznie musimy mieć te trutki w widełkach tych na samej górze wybranych, żeby, moi drodzy, żeby te trutki zadawać, tak? No i dobra. Tak by wyglądał Necro, tak jak widzicie, no raczej pierwsza cała strona to jest właśnie Ratma, to jest build królujący. No i, ale tylko 134 jest solo max top 1. Przepraszam, 139. Także każda klasa, słuchajcie, jest na ten moment w okolicach 140 solo, a mnich ma już, <laughs> słuchajcie, całą pierwszą stronę w 150, także widzicie dysproporcje, widzicie. Szaman. O Jezu Chryste, też 140, tak jak widać. Szaman, jeżeli chodzi o tą postać, to dużo różnych też było dyskusji na jego temat, jaki build będzie tutaj królował, jeżeli chodzi o solóweczki. No i tak jak widzę, pierwsza strona oczywiście to jest Arachyr, tak? Jeżeli chcecie topkę, to budujecie Arachyra i teraz pod co? Bo były spekulacje, czy pod Firebaty, czy pod te pająki właśnie. No i z tego co widzę, no to jednak zostają pająki, tak? Typowy buildzik pod pająki, tutaj właśnie z uściskiem królowej pająków. Sam set oczywiście daje 25 tysięcy procent obrażeń do pajączków. No i tutaj mamy pasek do pajączków, mamy broń do pajączków. Pajączki to są oczywiście nasze pety, więc jest egzekutor, jest maska Jerama. No i tu jest bardzo fajne właśnie mojo, które po upływie podstawowego czasu działania duchowa wędrówka trwa, dopóki nie zaatakujesz trzech wrogów, nie zaatakujesz wrogów 3 razy lub póki przeciwnik elitarny nie znajdzie się w promieniu 20 metrów od ciebie i ataki wykonywane w krainie duchów zadają obrażenia zwiększone o 100%, czyli generalnie mamy 3 takie łupnięcia zwiększone o 100%.
Bardzo fajna metoda, bardzo fajne mojo tutaj pod set Mundu Gundu też można tym śmigać, no ale z tego co widzę, no to raczej cała pierwsza strona bazuje na oczywiście secie Arachyra. Typowo pod właśnie pajączki. A, powiem wam szczerze, jestem tutaj lekko zaskoczony, bo myślałem, że jednak Mundu Gundu będzie prowadził, a jednak Arachyr zadaje większy damage. No i została się ostatnia postać, Wizard. Też nie wiadomo jak dla mnie tego sezonu, bo myślałem, że z Wizardami mimo wszystko będą coś biegać, że mimo tego nerfa, braku klonów, coś tam będą robić, no ale to jest Wizard wyraźnie ukierunkowany, jeżeli jest życzenie śmierci, typowo pod ogień, set ognistego ptaka oczywiście, z kapitanem, z Aukhildem. Taki typowy buildzik, moi drodzy, pod eksplozję energii, tak? Teleportujemy się, podpalamy przeciwników dezintegracją i cały czas spamujemy eksplozję energii, która zadaje damage z tego co tutaj widzę. Także generalnie rzecz biorąc dość dużo Wizard spadł. No i też jest opcja zgrać z okruchem przeznaczenia pod widmowe ostrza. To jest też inna konfiguracja tego buildu, bo można właśnie grać albo bazując na eksplozji energii z dezintegracją, ze życzeniem śmierci, lub właśnie, tak jak tu pokazywałem wcześniej, okruch przeznaczenia pod widmowe ostrza ładujemy staki tego spalenia z setu za pomocą dezintegracji, podpalamy przeciwników, ładujemy te staki, jak mamy fulla, łupiemy naszymi widmowymi ostrzami i też zabijamy. Myślałem, że tego typu speedy mogą być grane, że to będzie duży damage, no ale niestety, to co mnich wyprawia w tym sezonie, ja to powtórzę po raz enty, wymiata. I moi drodzy, tak były solówki. No i teraz tak, jeżeli chodzi o teamówki, dwójki, trójki, czwórki. Tutaj, słuchajcie, tak samo jest identyczna sytuacja, zarówno dwójki, trójki, jak i czwórki. DPS-em jest mnich. Mnich pod falę światła 6,48 padła w ogóle 150 w czwórkach, w trójkach jest 6,51. O, w ogóle no trochę lepsza czwórka, <laughs> słuchajcie, jak trójka. I dwójka 11, 55, 150 już, słuchajcie, lecą równo. No i generalnie rzecz biorąc, mówię, dwójka to jest DH plus Monk, support DH plus mnich pod ognistych sojuszników, bla bla bla. No, można grać też z Barbem, ale jednak ten DH daje więcej. Tylko trzeba na przeżywalność mnicha uważać. Trójki dochodzi Barb, jest support DH, support Barb, oczywiście DPS, mnich pod set iny, typowy buildzik. No i czwórki dochodzi drugi mnich, jeden mnich gra ze Strikenem, a drugi mnich gra z bodajże obrączką potężnych, jeżeli dobrze pamiętam, Zeją. O, właśnie, z Zeją też grają. Też jest bardzo fajna opcja, że wy uaktywniacie sojuszników i daszujecie się i wtedy ten damage jest jeszcze większy z Zeją. Można próbować, ale to już trzeba no troszeczkę z Zeją ogarniać. Widziałem opcję jeszcze z potężnymi, ze zmorą potężnych na elity, także to też można sobie ten gemik wymienić. No i tak jak widzicie, no meta jest prosta, dwójka DH Monk, w trójkach dochodzi Barb, czyli jest DH Barb Monk, no i czwóreczki, dwa Monki. Gdzie jeden ze Strikenem bije bossa, albo drugi, bo drugi Monk bardziej się skupia na trashu, nie ma Strikena. Bo ze Strikenem to mówię, boss jest totalnie one-shotowany. I tyle. Tak by, moi drodzy, wyglądała meta. A jeżeli chodzi o speedy, to tak samo jak czwórki, dwa Monki, ZDH z Z-Barb. To jest topowa konfiguracja na speedy na naszym Discordzie, do którego serdecznie zachęcam dołączyć. Link w opisie. Tutaj jest dokładnie, moi drodzy, ta meta na Fire Ally wyjaśniona. Load runy, moi drodzy, też są bardzo fajną konfiguracją. Stare, dobre load runy. Też fajnie dają radę. Też macie tutaj dokładnie każdą konfigurację wyjaśnioną. Jak sobie zerkniecie, to tutaj wszystkie klasy postaci są rozpisane dokładnie, czego szukać, jak wygląda build. Także polecam zerknąć. No tutaj będziemy to wszystko jeszcze aktualizować, ja to sobie podopisuję, co i jak, co wywalić, co zmienić i tak dalej. Także to wszystko jest, meta jest na bieżąco aktualizowana, ale większość już jest raczej zrobiona. Także tak to, moi drodzy, by wyglądało. Słuchajcie, długi odcinek, zeszło mi się, rozgadałem się, ale mam nadzieję, że wam wyjaśniłem. Tak ma się meta teamowo-solowa w tym sezonie. Jeżeli wam się odcinek podobał, macie jakieś pytania, piszcie komentarze, oczywiście lajka zostawcie pod filmem, będzie mi bardzo miło. Zaś jeżeli jesteś nowy na kanale, zachęcam do subskrypcji. Także dziękuję ślicznie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Żółwik dla was, pozdrawiam, cześć, cześć.